To pierwsze referendum od 2003 roku, kiedy to decydowaliśmy o wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej. 6 września Polacy ponownie mieli możliwość wybrać się do urn i odpowiedzieć na trzy pytania. Czy jesteś za wprowadzeniem jednomandatowych okręgów wyborczych w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej? Czy jesteś za utrzymaniem dotychczasowego sposobu finansowania partii politycznych z budżetu państwa? Czy jesteś za wprowadzeniem zasady ogólnej rozstrzygania wątpliwości co do wykładni przepisów prawa podatkowego na korzyść podatnika? Na trzy pytania trzeba było odpowiedzieć tak lub nie. Aby referendum było wiążące, frekwencja musiałaby przekroczyć 50% próg. Jednak wystarczy spojrzeć na puste lokale wyborcze, żeby stwierdzić jedno. Frekwencja była dramatycznie niska. W Ostródzie do urn wybrało się około 7,5% uprawnionych do głosowania, tyle samo w Niedzicy. W Działdowie niespełna 7%, w Mławie 6,5%, w Suszu niecałe 5,5%. Nie ma więc wątpliwości, że referendum było kosztowne i nierentowne.
Koncert Czerwonego Tulipana rozpoczął VIII Forum Kultury Regionu Warmii i Mazur. Na uroczystym spotkaniu w hotelu Park nie zabrakło gości, którzy są związani z kulturą regionu. Wśród nich znaleźli się artyści, którzy wzięli udział w debacie na temat wyborów wartości w świecie kultury. Debata miała też odpowiedzieć na pytanie, czy stajemy się społeczeństwem dwóch kultur?
Jesteśmy wielokulturowi, może ze względu na to, że na olsztyniaków składają się różne nacje, tak? I bardzo pięknie zespół Czerwony Tulipan zaśpiewał. Kocham olsztyniaków, właśnie takich, jakimi są. Wszystko jedno, skąd pochodzą.
Zdaniem aktorów związanych z regionem Warmii i Mazur, kultura w Olsztynie jest na bardzo wysokim poziomie.
Olsztyn się niczym nie różni od innych miast w Polsce. Tylko mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że troszkę jest ludzi, którzy chcą oglądać teatry i mam nadzieję, że również takich, którzy chcą słuchać muzyki, oglądać wystawy.
Olsztyn od zawsze pod względem kultury stał wysoko. Że wspomnę o poezji śpiewanej na scenie w Fosie, o teatrze bardzo uznanym w kraju i za granicą.
Ja kocham Olsztyn nie tylko za to, za moje dzieciństwo, szczęśliwe dzieciństwo.
Podobnie na ten temat wypowiedziały się również posłanka Urszula Pasławska i kierownik Biura Kultury Urzędu Miasta Gabriela Konarzewska.
U nas się dzieje, bardzo wiele się dzieje i również latem miasto też nie śpi, tylko można skorzystać z szerokiej oferty, przynajmniej na przykład Miejskiego Ośrodka Kultury.
Jest barwne, że jest na bardzo wysokim poziomie, że mamy kulturę w Olsztyńską Filharmonię, CEIK, Teatr imienia Stefana Jaracza, ale kultura to również to, co się dzieje poza Olsztynem, domy kultury, organizacje pozarządowe. Myślę, że takie spotkanie jak dziś to jedno z ciekawszych forum rozmowy o kulturze.
Jednym z najważniejszych punktów ósmego Forum Kultury było wręczenie Pegazów, statuetek dla osób, które w szczególny sposób zasłużyły się dla kultury Warmii i Mazur. Wśród nich znaleźli się aktor Jerzy Bończak i dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie Marek Marcinkowski.
Z wielką dumą znalazłem się w gronie tak ważnych dla kultury olsztyńskiej, dla kultury regionu postaci.
Forum było też okazją do świętowania jubileuszy zespołu Czerwony Tulipan. Artyści z tej okazji przedstawili gościom swój nowy utwór.
Piękny wciąż jest świat. Piękny jest świat. Sekretem 30-letniej współpracy zespołu chyba jest to, że uwielbiamy siebie nawzajem, szanujemy siebie, to, że się lubimy, a może nawet kochamy. Te dobre uczucia, które w nas są względem siebie, one pozwalają nam razem działać, istnieć, pomysły, inspirować się i pomysły, żeby się rodziły właśnie w tym zestawieniu, kiedy jesteśmy razem.
Podczas koncertu można było usłyszeć wiele innych twórczości zespołu. Wśród nich znaleźli się przebój Czesława Niemena „Dziwny jest ten świat”.
I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek.
W trakcie ósmego Forum Kultury Regionu swój jubileusz obchodził również Wacław Kapusto, polski fotografik i fotoreporter, który kilka dni wcześniej skończył 90 lat. Jego najlepsze prace można było oglądać na specjalnej wystawie.
W piątek przed godziną 21 policjanci ruchu drogowego, kontrolując pojazdy, m.in. skontrolowali kierowcę Mercedesa. Po sprawdzeniu stanu trzeźwości i sprawdzeniu dokumentów wymaganych okazało się, że mężczyzna znajduje się po spożyciu alkoholu. Wynik to nieco 0,2 promila alkoholu w organizmie. Tym kierującym był Bogusław F. 52-latkowi zostały zatrzymane prawa jazdy, a jego samochód odholowany na policyjny parking. Na miejscu w komendzie została sporządzona dokumentacja celem przeprowadzenia czynności wyjaśniających.
W sobotę w parku przy Ostródzkim Amfiteatrze odbyła się czwarta edycja ogólnopolskiej akcji Narodowe Czytanie, podczas której odczytane zostały fragmenty lalki Bolesława Prusa.
Jadaliśmy wtedy u Hopfera. Znałeś pan Hopfera? Otóż Wokulski był wtedy u Hopfera subiektem i miał już z 20 parę lat.
W handlu win i delikatesów.
Tak. I jak dziś Józio, tak on wówczas podawał mi piwo.
Wspólne czytanie na świeżym powietrzu wymaga zdecydowanie więcej cierpliwości niż w zaciszu własnego domu. Wiatr był niemiłosierny, jednak impreza udała się. Największym zaskoczeniem była ruchoma scena dziesiąta. Pomysłodawcą był Mateusz Szturma.
Głównym celem tego było to, żeby jakby troszeczkę tą 10. scenę, 10. odcinek rozruszać, tak, żeby zrobić coś jeszcze oprócz samego czytania. Tak na koniec, taka wisienka na torcie, tak jakby. Poza tym też wiele osób uważa, że ten 10. odcinek, ta 10. scena jest jedną z najlepszych w lalce, także właśnie dlatego ją wybraliśmy.
Choć lalka została napisana ponad 100 lat temu, jej tekst jest aktualny do dziś. Okazało się, że można ją przedstawić w formie piosenki w nowoczesnej aranżacji.
Na drugi dzień już ósmy pojechałem do moich pań i nie zastałem nikogo. Wszystkie poszły do spowiedzi, a ja nieszczęśliwy spacerowałem przed bramą na mrozie i myślałem: ładny interes, spóźnią się do sądu, jeżeli już się nie spóźniły. Sąd wyda wyrok zaoczny i naturalnie nie tylko skaże panią Stawską, ale jeszcze uzna za zbiegłą. Ha! Rozeszły listy, kończę się, tak zawsze z tymi babami jest. Tak zawsze z tymi babami jest. Tak zawsze z tymi babami jest.
Przekaz tego był tylko jeden.
Przekazać chcieliśmy to, co było w tekście, a dla młodzieży chcieliśmy powiedzieć, żeby czytali książki, bo to jest bardzo ważne i w hip-hopie, i w każdej innej dziedzinie.
Prawda jest taka, że kto czyta książki, żyje podwójnie, więc warto raz na jakiś czas sięgnąć po lekturę. Strony nie gryzą, a mają w sobie bogactwa, które zaowocują w przyszłości.
Planeta 11 obchodzi 11. urodziny. Dokładnie 3 września 2004 roku pierwsi klienci przekroczyli próg tej nowej, multimedialnej biblioteki na mapie województwa.
To była całkowita nowość tak naprawdę, bo nie było tego typu instytucji nie tylko w Olsztynie, ale nawet i w Polsce, bo były tylko dwie takie biblioteki w kraju.
Planeta 11 jest szczególną filią Miejskiej Biblioteki Publicznej. Znajduje się w ścisłym centrum Olsztyna i posiada zbiory, z których korzystają wszyscy mieszkańcy miasta. W swojej ofercie ma niemal 25 tysięcy książek i ponad 8 tysięcy filmów, płyt muzycznych i gier. Oferuje też szeroki dostęp do programów edukacyjnych. Często w oryginalny sposób promuje czytelnictwo, organizując spotkania z autorami, lekcje biblioteczne, wystawy i warsztaty.
Też i sami pracownicy Planety 11 są to ludzie nietuzinkowi, mający pomysły, mający pasję dla książki, mający pasję właśnie do takiej pracy społecznej. I to chyba nie tyle zbiory i nie tyle sam wystrój Planety 11 czyni ją taką szczególną, ale pracownicy.
I za swoją pracę byli niejednokrotnie nagradzani. Na przykład w tym roku mogą pochwalić się wyróżnieniem w prestiżowym konkursie Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich. Planeta 11 zajęła trzecie miejsce za zorganizowanie happeningu Zaczytani Zabiegani. Pracownicy biblioteki jednak nie spoczywają na laurach i już teraz planują kolejne atrakcyjne imprezy.
Mamy pomysły, chcemy, żeby to miejsce było wciąż popularne. Widzimy, że osoby się do nas cały czas zapisują nowe, wciąż przychodzi do nas sporo młodzieży, też co warte podkreślenia, jesteśmy biblioteką dla młodych. Mnie na przykład osobiście cieszy to, że młodzi ludzie też sami zgłaszają się do nas ze swoimi propozycjami.
Do grona najpopularniejszych wydarzeń organizowanych w Planecie 11 w ostatnich latach z pewnością można zaliczyć superorbitalny festiwal filmów amatorskich, testy wiedzy z języka polskiego i przegląd młodych zespołów Planeta Fest. Przez 11 lat bibliotekę odwiedziło też wielu znanych gości.
Pamiętam na przykład takim wielkim hitem było spotkanie z Markiem Niedźwieckim, ale też gościliśmy na przykład piłkarzy Stomilu z okazji 65-lecia klubu, też było bardzo dużo osób. No staramy się mieć taką ofertę, żeby łączyć różne rzeczy, i edukację, i rozrywkę, i kulturę, promocja czytelnictwa, ale też na przykład promocja filmów, muzyki.
Nowoczesne i zaaranżowane wnętrze Planety 11 stało się więc nie tylko miejscem wypożyczeń, ale również miejscem spotkań i ciekawą alternatywą do spędzania wolnego czasu w otoczeniu książek i multimediów.
Pink Roses to zespół rockowy pochodzący z Ostródy. Znany jest z energetycznych i żywiołowych koncertów oraz charyzmatycznego wokalu Agnieszki Skrzypczak, laureatki Talentu Trójki z 2013 roku w kategorii teatr.
Trwamy w sumie już od 2010 roku i próbujemy, próbujemy, próbujemy i próbujemy. Ćwiczymy te nasze piosenki, staramy się odnaleźć jakąś swoją drogę. Jesteśmy chyba coraz bliżej, coraz bliżej tego, czego chcemy osiągnąć. No, chcemy po prostu wyjść do ludzi z fajnymi piosenkami, z fajnym koncertem.
Najbliższy koncert zespołu w rodzimym mieście ma odbyć się 26 grudnia na przystani Uździcha, a w ostatnich dniach grupę można było spotkać nad Jeziorem Drwęckim w niecodziennej sytuacji.
Dzisiaj właśnie kręcimy teledysk do piosenki Zapytaj mnie. To będzie pierwszy teledysk promujący piosenkę naszej płyty.
Teledysk powstawał w najbardziej urokliwych miejscach w Ostródzie.
I jak widać, korzystamy z tego, co tutaj w Ostródzie macie, myślę, najbardziej atrakcyjne, czyli właśnie jeziora i wszystkie tutaj okolice próbujemy jakoś tak wykorzystać.
Niestety pogoda trochę zepsuła plany. Dzień przed kręceniem klipu aura była sprzyjająca.
Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, bo zawsze przeważnie jak robimy z operatorem jakieś rzeczy, to akurat no, zawsze nam się tak trafia, że właśnie planujemy coś, że będą zdjęcia właśnie w taką ładną pogodę, a później jest deszcz, albo planujemy coś w deszcz, a później jest ładna pogoda, więc jakby jesteśmy przygotowani na te wszystkie opcje.
Operator kamery jednak z tego faktu był zadowolony.
W sumie jest ładniej, jest pięknie, naprawdę.
Efekty pracy będą mogli Państwo zobaczyć już wkrótce.
Lotnisko na olsztyńskich Dajtkach posiada nawigację XXI wieku. Tak najprościej można streścić projekt zatytułowany Implementacja innowacyjnych technik satelitarnych GNSS, który Aeroklub Warmińsko-Mazurski zrealizował wraz z naukowcami. Dzięki niemu lotnisko będzie znacznie bardziej dostępne dla pilotów różnych samolotów, bo możliwe będzie lądowanie tu w trudnych warunkach pogodowych.
Chodzi o to, że nasze lotnisko w tej chwili jest bardzo słabo dostępne w trudniejszych warunkach pogodowych. Po prostu piloci, którzy tutaj przylatują, muszą to lotnisko z odległości kilkunastu kilometrów zauważyć, wzrokowo ominąć wszelkie przeszkody, podejść do lądowania, co wystarczy, że są niższe chmury, mgła, nie jest możliwe.
Nie dość, że niemożliwe, to mające znaczący wpływ na los wielu ludzi. Tak jak zdarzyło się w przypadku samolotu, który leciał z Berlina Zachodniego do Olsztyńskiego Szpitala Wojewódzkiego z transportem izotopów, które są niezbędne do badań i leczenia nowotworów.
Te samoloty przestały do Olsztyna przelatywać od roku, od kiedy samolot wożący takie izotopy nie wyhamował na pasie i zatrzymał się na płocie. No, była wtedy zła pogoda, były przeszkody lotnicze w postaci drzew. On lądował właśnie od strony zachodniej, czyli od strony Kudyp. No i niestety prawie się to skończyło katastrofą.
Teraz ma być bezpieczniej, a to za sprawą GPS-u, który pełni podobną rolę jak ten zamontowany w samochodach. Dzięki temu niepozornemu urządzeniu całe podejście będzie można wykonać w oparciu o wskazania z kokpitu.
Żeby taki GPS powszechnie dostępny wykorzystać w lotnictwie, gdzie jest potrzebna bardzo dokładna precyzja, musieliśmy wykonać pewne badania naukowe, przetestować pewne rozwiązania, przedyskutować, aby mieć pewność, że dokładność tego sygnału będzie wystarczająca do tego, żeby nie doszło tu do jakiejś tragedii.
Dlatego przy realizacji projektu potrzebna była współpraca m.in. Katedry Geodezji Satelitarnej i Nawigacji UWM, Olsztyńskiego Przedsiębiorstwa Geodezyjno-Kartograficznego oraz Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Jednak, by doszło do wprowadzenia podejść GNSS, wymagane jest jeszcze usunięcie przeszkód wokół samego lotniska. Chodzi tu o las, który o 1/3 skraca drogę startową.
Fizycznie owszem jest, natomiast ze względu na parametry użytkowe samolotów i pewne procedury, które muszą być stosowane w lotnictwie, bo w lotnictwie bezpieczeństwo jest nade wszystko, wielu pilotów czy to turystów, którzy tu mają przylecieć, czy pilotów, którzy wożą biznesmenów, którzy potencjalnie mogą tutaj zainwestować jakieś pieniądze, rezygnuje z przylotu do Olsztyna.
Ale ten problem również został rozwiązany, bowiem z początkiem września wchodzi w życie ustawa, która nakazuje Lasom Państwowym usuwanie przeszkód lotniczych, czyli drzew, na własny koszt wraz z posprzątaniem terenu.
To bardzo nam otwiera jakby drogę do tego, żeby tych drzew na podejściach się u nas w Olsztynie pozbyć.
Przy takiej perspektywie i dotychczasowych osiągnięciach lotnisko na olsztyńskich Dajtkach ma szansę stać się najnowocześniejszym obiektem małego lotnictwa w tej części Europy. W ramach projektu Aeroklub zakupił także nowoczesny samolot szkoleniowo-treningowy Diamond DA-20, który pozwoli pilotom szkolić się w lądowaniach w trudnych warunkach pogodowych.
Zwłaszcza że takie podejścia potrafią czasami uratować życie w trudnych warunkach atmosferycznych, kiedy pogoda się nagle pogorszyła albo kiedy po prostu niechcący wlecieliśmy w chmury.
System kosztował 3 600 000 złotych, z czego poziom unijnego dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego wynosi 85%, czyli ponad 2 800 000 złotych.
Na stadionie przy ulicy 3 Maja w Ostródzie w sobotę rozegrał się mecz pomiędzy Sokołem Ostróda a Concordią Elbląg. Siódma kolejka trzeciej ligi rozpoczęła się raczej spokojnie. W 15 minucie Michał Jankowski atakował bramkę Concordii, jednak strzał okazał się niecelny. W 34 minucie Elblążanie stworzyli sobie klarowną sytuację, jednak piłka przeszła obok słupka. 36 minuta to kolejna szansa dla gospodarzy, jednak bramkarz Concordii wykazał się dużym refleksem. Pierwsza połowa meczu zakończyła się bezbramkowym remisem. Pierwsza bramka dla trójkolorowych trafiła w 54 minucie z rzutu wolnego. 20 minut później kolejny gol dla gospodarzy. Autorem precyzyjnego strzału był Kuba Błażewicz. W 82 minucie sędzia odgwizdał rzut karny po pojedynku biegowym Esomby z Naczasem. Mimo tego dalej Elblążanie byli bez gola. W doliczonym czasie goście po raz kolejny wykonywali rzut karny i tym razem udało się zdobyć bramkę. Po meczu jak zwykle odbyła się konferencja prasowa z trenerami.
Mecz w pierwszej połowie nie był porywającym widowiskiem. W drugiej troszeczkę się ta gra po strzeleniu bramki przez drużynę Sokoła otworzyliśmy się troszeczkę, wyszliśmy wyżej, próbowaliśmy odrobić. No druga stracona bramka, już zupełnie w końcówkę zagraliśmy na trzech obrońców. Szkoda niewykorzystanego tego pierwszego rzutu karnego.
Ten mecz w drugiej połowie faktycznie był troszeczkę bardziej wyrównany, ale myślę, że w przekroju całego spotkania, stworzonej sytuacji z gry, myślę, że zasłużyliśmy na zwycięstwo i wygraliśmy.
Po tym spotkaniu Sokół Ostróda stał się wiceliderem tabeli. Kolejny mecz na ostródzkim stadionie już 19 września z Warmią Grajewo.